When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na naszym kanale. Z tej strony Weronika Załoga.
Oraz Marlena Załoga. Witamy Was z ciągnika, z New Hollanda. Właśnie jedziemy. Gdzie?
Na pole. <laughs> Nie jest to zdziwieniem.
Nie, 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 nie na pole.
A na co?
Na pole z widokiem na przyszłość.
O, to chyba już wie, wiecie, gdzie jedziemy. Kto nas e, ogląda, można powiedzieć, na bieżąco, powinien już wiedzieć, która <laughs> to jest pole, która to jest działka właśnie z widokiem na przyszłość. Z tyłu, odwrócę ekran, mamy siewnik, więc będą siane.
Buracz, buraki ćwikłowe.
I dobra, mieliśmy teraz chwilę na aktualizację naszej nawigacji. Nawigację mamy z firmy Sveaverken. Mamy już ją drugi, drugi sezon. Tutaj się nie patrzcie na te zygzaczki, ponieważ robiliśmy tutaj dokładną kalibrację i tak dalej. Jeszcze raz tutaj e, z kolegą Marcinem. Więc wszystko dokładnie sobie ustawiliśmy. E, my mamy opcję e, tutaj, wersję można powiedzieć, e, nawigacji zaawansowaną, w której po prostu jest full opcji naprawdę potrzebnych do wszelkich prac polowych. My dzisiaj, tak jak wspominaliśmy na samym początku, my dzisiaj siejemy buraka ćwikłowego. No tak mamy po prostu sobie zamontowany tutaj monitor.
Też zaraz jak będziemy, będziemy jechać, to pokażemy Wam, jak, jak się trzyma nawigacja. Oczywiście mamy e, mm, kierownicę nakładkową. Tutaj niestety no, literka <laughs> straciła swój żywot. E, zaraz wysiądę, ponieważ e, Werka sprawdza siewnik, żeby wszystko było zgodne z normami wysiewu, żeby nie było żadnych mijaków. E, no, więc e, idę na zewnątrz. Suma opadów ostatnich u nas nie jest zbyt powalająca, ale cieszymy się z tego, co mamy i w wyniku czego troszkę wilgoci w ziemi zostało. I zobaczcie, siewnik został przestawiony. Jak widzieliście go ostatnio przy marchewce, wygląda troszkę inaczej. Buraka ćwikłowego siejemy w zagonach, w wyniku czego wszystkie tutaj siewniczki wysiewające mamy pomiędzy, pomiędzy kołami tutaj z tyłu. Wszystko mamy zasypane. Wszystkie otwory wysiewające zostały sprawdzone. Siewnik opuszczony. Poszła Wera. Naprawdę nie ma to jak nawigacja. Nawigacja, tak jak wspominałam przed chwilą, mamy drugi sezon, ale tak naprawdę już w tym roku było ciężko pomyśleć, że moglibyśmy jej nie mieć. Także zobaczcie. Z tej strony akurat gleba jest słabsza, co właśnie wynika z tego, że z tej strony właśnie klasy bonitacyjne są już niższe, ale z tej strony zobaczcie, jest, jest ciemno, więc tu jest taka troszkę mozaika z tej strony. O, i tutaj można zobaczyć rządeczki. Specjalnie odeszłam troszkę od, od Wery, żeby pokazać Wam, jak wygląda to w przejazdach. Tutaj aktualnie właśnie, to znaczy aktualnie, przed chwilką się bawiliśmy z ustawieniami, dokładnie mierzyliśmy siewnik, kalibrowaliśmy wszystko, aby było jak najrówniej, żeby po prostu być z tej nawigacji zadowolonym w stu procentach, a nie po prostu ją tylko mieć <laughs> i żeby po prostu jeździła razem z kierowcą w ciągniku. A tutaj na, na ukos sobie przejeżdżaliśmy, aby wszystko poprzymierzać, także na razie może w tym miejscu nie będzie to dobrze wyglądało, ale z czasem, z czasem będzie tutaj pięknie, na pewno na, na ujęciach. No, z drona będzie najlepiej to, to, to widać, jak będą wschody, będzie już kilka listków, to będzie tutaj naprawdę pięknie. Działka równiutka. Też jak będę w ciągniku, jak Werka wróci, pokażę Wam, jak właśnie wygląda użytkowanie danej nawigacji.
I co, w zeszłym roku tak naprawdę mogliśmy się bawić tą wersją podstawową, a w tym roku już lecimy na wersji zaawansowanej. Nie wiem, czy pamiętacie, ale <laughs> ja doskonale pamiętam, że w zeszłym roku ta nawigacja w tym naszym małym Smerfie była zakładana zdecydowanie pod presją czasu, ponieważ mieliśmy z tyłu głowy, że to jest zdecydowanie już odpowiedni moment na wysiew buraka ćwikłowego. Dlatego też chłopaki zmobilizowali się, przyjechali do nas możliwie jak najszybciej, aby ją zamontować, dokładnie podłączyć, skalibrować, wymierzyć, aby wszystko było w normie. I w tym <laughs> roku tak naprawdę, korzystając już z tej wersji zaawansowanej, znowu tak naprawdę tutaj Marcin musiał przyjechać do nas na, na ostatni dzwonek, bo jakby nie było, zima czy tam wczesna wiosna jest takim okresem, że się tak naprawdę nie myśli o tej nawigacji, dopiero później, jeżeli są, są siewy, to tak, a jak to było? Siada się do ciągnika, odpala się ten monitor, no i się mówi, i jak to było? Także też, też było z nami, yy, <laughs> byliśmy też takim samym przypadkiem, ale już wszystko jest pod kontrolą, nawigacja już działa w stu procentach tak, jak powinna działać. Werka już właśnie dojechała, zawraca. I co? I siejemy buraka ćwikłowego. Liczymy na, na dalszą część opadów, taką spokojną. W kwestii przymrozków mówi się o tym bardzo głośno. Nas na szczęście ta fala, no można powiedzieć, że, że ominęła. Temperatury, nie wiem, może jeżeli były jakieś przymrozki, to nie były one zbyt duże. Było takie, że tak naprawdę nic złego się u nas nie stało. Ale jak można zobaczyć, wszędzie jest kwitnąco, żółciutko. U nas niby rzepaku dużo nie ma, ale jednak jak człowiek się obejrzy, to ten rzepak jest widoczny. W powietrzu unosi się ładny zapach tego rzepaku, więc dzięki Bogu rzepaki też się utrzymały. Kwiat się utrzymał i mamy nadzieję, że ta, te temperatury, to co się działo, nie odbije się to na plonie. E, dawajcie znać w ogóle, jak, jak u Was, czy też jest w porządku, czy jednak te mrozy Was dotknęły. Dawajcie znać, a ja przechodzę do Werki i zaraz będziemy rozmawiać o nawigacji. Jeżeli Wy będziecie mieć jeszcze jakieś dodatkowe pytania na jakieś treści, o których my się nie wypowiemy, o czymś zapomniemy powiedzieć, to zapomnimy powiedzieć, to dawajcie oczywiście znać. Służymy pomocą, jak będziemy umiały, to, to Wam pomożemy. Także co, widzimy się za chwilę w ciągniku.
Dobra, jesteśmy już w kabinie, mamy Werę. Jak Wera? Zadowolona? Kilka przyjazdów już zrobiłaś sama?
No, co ci powiem?
No powiedz.
Powiem ci, że na razie mi się podoba, bo jest równo. A że, a że nie, a że nie trzeba kierować, to tym lepiej, co prawda?
No wcześniej też było niby. To co, byś wróciła tak jak dwa lata temu?
Nie.
Nie.
Nie. Nigdy w życiu. Znaczy, nie, no jakby trzeba było, no to różnie w życiu było.
Nigdy w życiu. Jak to się mówi, do dobrego człowiek się szybko przyzwyczai. E, I czy może ty, Werka, pokaż? Pokaż właśnie ekran, jak to wygląda w trakcie jazdy. Także tak się to prezentuje. Prędkość jazdy, pani kierowca,
Cztery i pół.
cztery i pół kilometra na godzinę. W kwestii wersji nawigacji to oczywiście jest to wersja zaawansowana, jak wspominałam. Mamy F sto Auto System z firmy Sveaverken. Dokładność plus minus dwa i pół centymetra. Jest to konstrukcja manualna. Tak naprawdę e, sama nawigacja przychodzi Wam w takim, w takim pakiecie, więc tak naprawdę możecie sobie to sami złożyć. Pełna instrukcja i tak dalej, wszystko jest razem. Chyba nawet jakieś śmie- śmiałyśmy się z Weroniką, że jakieś śrubokręciki, jak pamiętam, coś chyba było, prawda?
No, coś było takiego.
Że naprawdę wszystko, wszystko razem zapakowane w jednym pakiecie. Oczywiście później po zainstalowaniu takiej e, aplikacji, e, boże aplikacji, nawigacji w ciągniku, trzeba wszystko dokładnie pomierzyć, zsynchronizować, aby jakby nie było, to znaczy, co ja chciałam powiedzieć, że tak naprawdę nawigacja opiera się na waszych pomiarach. Tak jak wy ją skalibrujecie, tak później ona jest dokładna, więc to jest bardzo ważne, aby to było dobrze skalibrowane oraz pomierzone. I teraz jest taka opcja, nie wiem, czy Wera zapamiętałaś, jak to było, znaczy gdzie to było, że tak naprawdę, bo mamy teraz uaktualnioną wersję tej nawigacji, że można po prostu włączyć funkcję, spisać numer tutaj z tyłu tabletu i połączyć się po prostu z...
Ale opcja czego? A, zdalna pomoc, czy coś takiego.
Jest taka funkcja zdalna pomoc, nie wiem, czy byś znalazła teraz na szybko. Czy nie będziesz, żebyś nie naklikała.
Znaczy, <laughs> wiem jak to włączyć, tylko boję się, że mi się coś tu zrobi.
<laughs> Także jest ogólnie coś takiego jak wsparcie online, włączamy sobie to, podajemy ten kod i po prostu e, asystent e, widzi, co jest u nas nie tak i może nam udzielić pomocy bez e, przyjeżdżania do nas na gospodarstwo, na pole. E, dzięki czemu tak naprawdę rolnik się nie denerwuje, bo pracuje. I e, asystent czy, czy, czy też serwisant e, tak naprawdę nie musi przyjeżdżać do nas e, tak naprawdę z Z pola swojego stolika widzi, co się dzieje u nas w nawigacji i może po prostu nam pomóc. Także jak widzicie, jest równo, też może z zewnątrz to, to jest bardziej widoczne, a w szczególności będzie to widoczne, jak będą wschody, ale do tego jeszcze chwilka. Co, Wera, dodasz?
Nie wiem.
Nie wiem.
Jeszcze dopiero...
Wygodnie, o proszę bardzo, kręci się.
Może nie tak jak w Fendzie, no ale...
Ale jakby ci ją zabrali.
Co zrobisz? <laughs> Nic nie zrobisz.
Pogodziłabyś się z faktem. E, I co jeszcze tutaj na głównym panelu Wera masz przypięte? Przesunięcia. Co jeszcze?
Ile zasiałam, tutaj pokazuję, który przejazd.
No.
Tutaj można sobie przesunięcie.
Prędkość. No to właśnie włącz może coś. Z funkcji może pokaż menu.
No może jak dojadę do końca, co?
Tak, dobra, dobra, pozwolę ci na to. Także wszystko jest tak naprawdę tutaj już tak, jak ma być. Wersja naprawdę e, ta, którą teraz mamy po synchronizacji, można powiedzieć, bardzo się różni. Wera tak jak wsiadły, to mówi, teraz już nic nie będę wiedziała, a jednak, a jednak jest, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. E, tych funkcji tutaj nawet w kwestii przejazdu e, jest teraz więcej, no nie, nie ukrywam. No, tylko Wera, abyśmy zapamiętały <laughs> i za rok.
Nie, ja na razie pamiętam.
No ja też pamiętam.
Ale to zawsze się na początku pamięta, a później jest, później jest ciężko.
Też właśnie wspominałam o tym, jak, jak byłam na, na zewnątrz, że na razie się tak naprawdę pamięta wszystko, a później za rok to pewnie będą jakieś niuanse, jakieś znaki zapytania się pojawią, także w tej opcji e, mamy już i zawracanie, i mapowanie, zarządzanie polem, e, można sobie zapisywać konkretne działki i tak dalej, granice, e, wyznaczać punkty. Co jeszcze, Weronika, takiego, co, o czym jeszcze nie wspomniałam? No to, to przesunięcie właśnie granicy, bardzo fajna opcja, można sobie po prostu wjechać w, w jakieś miejsce i e, bazować na, na tym e, punkcie, w którym się jest. E, więc ogólnie co trzeba, to mamy tutaj w zasięgu panelu pod ręką. My teraz Werka jak tak tutaj sobie klika, to mówi, no szkoda, że może jednak nie ma tego monitora przypiętego na ramce.
No bo troszkę trzeba się schylić, nie?
No tak, tak. Już taka by chciała być wygodna.
Więc dobra, mogę, mogę tutaj kliknąć.
Wera, nie wyłam go.
Może nie.
<laughs> Dobra, klikamy menu i mamy tutaj poszczególne funkcje. No klikaj, Wera, jeszcze.
No nie no.
No, no nie, ja się boję, bo jeszcze, nie daj Boże.
Aplikacje. O właśnie, tutaj czekaj, czekaj, pozwól na pomoc zdalną. To jest właśnie ta, ta funkcja. No, no teraz nie, bo jedziesz. System jeszcze kliknij. Proszę bardzo. Także wszystko mamy tutaj w zasięgu rę-, ręki i tak naprawdę powiem Wam, że e, szkoda tak naprawdę, że nie nagrałyśmy tutaj ekranu wcześniej, chociaż jeżeli się cofniecie do filmu z zeszłego roku, to zobaczycie, jak to wygląda. A jak się nie cofniecie, to musicie wierzyć mi na słowo, że naprawdę ta wersja jest zdecydowanie bardziej rozbudowana i daje tak naprawdę więcej, więcej możliwości. W skali nawet tego, że po tej aktualizacji jest ona o niebo bardziej e, przydatna, prosta, więc ty, tylko na plus. Wcześniej Wera miała wiaderko, a teraz Wera ma napakowane za siedzeniem paczki z nasionkami i zobaczcie tylko, że te paczki są już większe i nasionka też są większe. Może jak wysiądzie, pokaż Wera paczkę. Zobaczcie, że ona już jest sporo,
Ale jest mniej nasion.
sporo większa.
Jest, jest większa, ale jest o połowę mniej nasion.
No tak, ale, ale nasionka są już większe i teraz właśnie może jak wysiądziemy, skontrolujemy siewnik, podniesiemy, skontrolujemy siewnik i sprawdzimy ilość nasion oraz pokażemy nasionka, tak jak było to w przypadku marchwi. Zrobimy to? Zrobimy. Tak, także drodzy Państwo, już jest wszystko pod kontrolą. Rządeczki się umalują. O, tu jest najbardziej brzydko. Ale jak nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Dzięki tym takim mozaikom na ekranie mamy wszystko ładnie skalibrowane i będzie to widoczne właśnie przy wschodach, już się chyba powtarzam. Także zaraz wysiadamy i będziemy kontrolować, co się nam, co się nam dzieje. Miałyśmy sobie włączyć yy, zawracanie inteligentne, czyli takie dokładniejsze, bo jest też i zwykłe.
I inteligentne nawracanie to jestem ja. Wysiadaj, wysiadaj.
Tak, i Werka powiedziała, stój jeszcze, i Werka powiedziała, że nie, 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 to ona nie chce nawracania, ona będzie sama. No i taka oto Werka, Werka nawraca sama. Otwieramy. Proszę bardzo, tak, tak się to prezentuje. O, jeszcze Werka. Kontrolnie jeszcze raz. Jak? Git?
Dobrze jest.
Dobrze jest. W siewniczkach też, zobaczcie, wszystko się zgadza.
Oko fachowca. Lata praktyki. Przed chwilą zaczęło padać i zobaczcie, co nam się stało z szybą. Zostań jeszcze, Wera, na chwilę. Także zaraz szybę powycieramy, bo Wera ma wodę, szmatkę, także ogarniemy ją. No i nie, nie poczekała, nie poczekała. Poszła wycierać szybę, także Wera, no, perfekcjonistka, poszła ogarniać szybę, a ja nie chcę już przedłużać, więc pożegnam się z Wami sama. E, wszystko co dobre szybko się kończy, siewy, siewy jeszcze przed nami, jeszcze jest co siać. <laughs> Weronika tylko zagląda, a ja kończę. Także subskrybujcie nasz kanał, klikajcie dzwoneczek, aby być z nami na bieżąco, lajkujcie, komentujcie, wszystkie pytania, jeżeli macie, to zadawajcie właśnie w komentarzach, postaramy się na nie odpowiedzieć. I jeszcze chwila. O właśnie. <laughs> Wera przecierająca szybę. Już myślałam, że zacznie padać, ale, ale niestety to by było chyba zbyt piękne, także życzcie nam powodzenia. Jeżeli Wy również coś siejecie, no to pogody, powodzenia. I co? Wera się jeszcze pożegna. O, jeszcze, <laughs> jeszcze poleję wodą. Ciekawe, czy święcono. Także trzymajcie się. <laughs> Jeszcze leję. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Wera, pomachaj na koniec. No, także do zobaczenia, pa, pa.